Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Dobra, kończymy. W związku z tym w poniedziałek o siedemnastej na paluszki zapraszam.
Panie trenerze, jutro urodziny. Miły prezent sprawił zawodniczki?
Bardzo miły, no lepszego nie można sobie wymarzyć. trzy zero, powiedzmy w niezłym stylu.
Czyli mecz się ogólnie podobał, a te przestoje? Nie ma pan tutaj jakichś obiekcji co do tego?
Znaczy nie, no ja powiem, że przestoje, no to <laughs> na, na, na każdym szczeblu rozgrywek są. Mówię, jak się czasami prowadzi tam osiemnaście osiem czy, czy, czy jedenaście jeden, jest tak, że, że, że są momenty, że schodzi to powietrze, ale, ale, ale po tych przestojach zespół się potrafił postawić i, i dojeżdżał w dobrym stylu do końcówek tych setów.
Drużyna z Krosna zaskoczyła pana czymś?
Nie, to był już trzeci mecz, także, także, a tym bardziej zaczęła się druga runda, gdzie już mamy materiał nie tylko z innych meczy, ale też z meczy przeciwko, przeciwko nam, tych, tych przeciwników, także już na tą chwilę nikt nie jest w stanie nas zaskoczyć.
No to jeszcze zapytam, czego powinniśmy życzyć trenerowi Wisły z okazji urodzin jutrzejszych?
Zdrowia przede wszystkim, no bo jak będzie zdrowie, no i szczęścia, bo tak słyszałem, że na Titaniku wszyscy byli zdrowi, tylko szczęścia im zabrakło, nie? Także zdrowia ja nie odpuszczę, no i do tego szczęścia i powinno być wszystko okej.
Jakieś świętowanie szykuje się?
Tak, no od poniedziałku od siedemnastej tu już za <laughs> zaczynamy świętować, <laughs> także, także siatkarsko, także tu się nic nie zmienia.